Dobra. Walić tą dramę. Wyjebane. No. Mm. No kino straszne. Nie wiem. Seba, on jest na czacie, widzisz co pisze? Nie, nie, nie mam żadnych, po... nie mam żadnych wiadomości nawet. Weź mi po, ewentualnie podkreśl, podkreślcie. Bo się każą się zgłaszać. Tylko zgłaszacie. Wojciech jest frajerem strasznym i najpierw gada na Klaudię, później cesarzowa, tu całe dramy i chodzi do kogoś innego, gdzie ma lepiej. Yy, nawet dzisiaj się z nim Koziołek rozłączył, bo zaczął się go cisnąć, bo tu botoks, tu botoks, no i chuj go obchodzi, nawet się ma. No to co, co go to obchodzi? To jest sprawa kogoś, a nie jego. Mm. To twoja dziewczyna, no na razie jest jeszcze moją dziewczyną Klaudia, ale zastanawiam się teraz po, po tym wszystkim, bo to, co teraz się odwala, to jest po prostu cyrk. Z Klaudii wychodzi teraz też prawdziwy w końcu yy, reniferek i zamiast powiedzieć jej krótko i na temat yy, odczepcie się, zostaw mnie w spokoju i Sebastiana, to ona do niej wyzwania, gada z nią cały czas przez telefon, piszą razem, no i po co, i po co to robić? Nie, dla mnie gdyby, nie wiem, gdyby to pisał do mnie na przykład Eryczek, ja bym powiedział od razu, wiesz co, nie chcę z tą gadać, ja mam swoją wersję i nie pisz do mnie i bym po prostu nie rozmawiał z nim, nie odpisywałbym, nie dał mu atencji. No a ona sama podpuszcza y, pewne osoby, żeby to specjalnie było. No i dobrze, i pewnie wyjdę i z nią i pewnie zapytam się, o co chodzi, żeby chcę mieć sytuację jasną. Bo ja też nie wiem, Klaudia mówi co innego, zaraz się miesza, tak samo wczoraj było. Ona, ta Sil napisała do niej, że ona da mi miłość i wsparcie, a Klaudia odpisała jej na to, a ja dam mu zasięgi promocji. No i to jest normalne, zamiast pisać mu, co ty w ogóle dziewczyno mówisz, to ja jestem z nim w związku, zamiast olać to i po prostu, wiecie, dać spokój i żeby nie prowokować ją, to takie rzeczy jeszcze jej pisze i ją pod, podburza. A później o jakieś dziwne akcje i atencje. Więc no, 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 no sorry kurwa, no ale wypadałoby zachować się trochę kultury przynajmniej i normalna osoba by powiedziała, wiesz co, gadaj sobie co chcesz, ja mam wyjebane i tyle. No tak, no ja, ja, ja też wiem parę rzeczy i, i też mogę każdemu powiedzieć. I, i mam to w dupie, co kto powie. Bo inni tak samo mącą, mącą dają dobrych przyjaciół, a później wychodzi kto kim jest i jak kogo innego traktuje i, i co robi, więc no. Coś super, dziękuję. Kto jest śliczny? No wkurzają mnie, kurde, no wiecie. Zamiast net nie powiedział mi, nie zadzwonił do mnie, o czym rozmawiali całą noc, bo gadali są ponad dwie godziny. Tu ludzie piszą i ja się dowiaduję z live'a Koziołka, bo Sil pisze jej, że Klaudia oferowała trójkąt, że, że wstaje jej zdjęcia gówna, a ja o tym nie wiem. Ja się dowiaduję teraz o tym, o, o tym, w ogóle o tym nie wiedziałem. Ja czytam takie głupie rzeczy i nawet nie wiem, o czym gadali. I dopiero teraz e, łaskawie na live zaczęli mówić, o czym gadali, co pisali, a tak to nikogo nic nie obchodzi. No i kto tu robi jakieś, nie wiem, podpublikę albo e, takie rzeczy.
No bo wiecie, to co jest, to, to, to powinno być, niektóre rzeczy powinny być prywatnie, a nie takie rzeczy robić afery o moją byłą, dobra, chcę wrócić, no to a po co robić jeszcze specjalnie content? Ja ją znam, ja byłem z nią prawie sześć lat w związku, no to po co jeszcze zamiast już powiedzieć jej, Klaudia ma trzydzieści trzy lata, jest dorosła, jest, jest dorosłą, inteligentną kobietą, zamiast powiedzieć jej, laska, skończ temat, skończ temat, nie ma tematu i nie byłoby. A tu cały czas potem ona dostaje atencji i będzie teraz cały czas. Tylko że to, to nie Klaudia ma przejebane, no bo Klaudia jest daleko stąd, a ona wie, gdzie ja mieszkam, w sensie Tasil wie, gdzie pracuję i to ja mam przejebane, bo to mnie będzie teraz nachodziła, będzie do mnie przyjeżdżała, bo będzie starała się o mnie tak jak teraz przez te dwa dni. I to ja mam przejebane, no bo łatwo Klaudii powiedzieć, no bo Klaudia jest daleka, ale to ja będę miał teraz przejebane przez nią. Dziękuję. To szymale? Nie, nie. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Jak, jakie szymale? Bo wiecie, to jest dziwna sytuacja i ja po zerwaniu my zerwaliśmy jakoś ponad rok temu. Mieliśmy kontakt tylko przyjacielski. Mieliśmy kontakt taki, że wiecie, pogadaliśmy sobie, e, popisaliśmy i było spoko. Wyszliśmy raz na kawę, byliśmy w tej Turcji na wakacjach, potem jak ona chciała czegoś więcej, powiedziałem, że na, to nie jest jeszcze odpowiedni moment, że na razie muszę zająć się pracą, muszę zająć się sobą i to tyle. I to teraz takie cyrki, więc... No, Klaudia jest na czasie, no to dobrze, no, no niech będzie, no przecież niczego, czy ja coś złego mówię, tylko mówię, że po prostu dla mnie chora sytuacja i normalni ludzie, którzy używają mózgu, po prostu blok, koniec tematu, nie było tematu i koniec, a nie sensacja teraz. No byliśmy razem w Turcji, byliśmy w marcu. No bo było tak, że ona pisała do Klaudii i specjalnie chciała Klaudię podkurzyć i pisała specjalnie Klaudii, że ona jest lepsza od Klaudii, że ona i tak wy wygrała, bo i tak pójdę do niej, i tak wybiorę ją. No i ogólnie sytuacja była taka. No a Klaudia, ja wczoraj Klaudii powiedziałem, napisz do niej, bo mówię, ja, mi jako facetowi nie wypada pisać do dziewczyny i obrażać, powiedzieć sorry, odpierdol się ode mnie. No bo wiecie, też mogła potem by różnie zareagować, mogłaby, wiecie, mm, mogłaby później wejść na live'a czy coś, czy wrzucać jakieś rzeczy, tak jak teraz wrzuca zdjęcia. No i Klaudii napisałem jej, Klaudii wczoraj, chcesz, napisz do niej krótko i na temat, żeby się odczepiła. No ale się okazało, że, że to nie była krótka rozmowa, tylko była cały czas wymiana zdań, były telefony i ciągnięcie później na siłę wszystkiego i dawanie komuś atencji, a później jest płacz i awantura, no bo ktoś takie rzeczy gada. Pytanie od Bojcitka były Klaudii, a mnie nie obchodzi Bojcitek. Dla mnie Bojcitek to jest po prostu frajer i tyle. Lata gdzie mu lepiej i sam sobą nic nie prezentuje, robi się debila, tańczy na TikTokach, zachowuje się jak jakaś pizda, a, a później wielki płacz. Niech do roboty lepiej idzie, a nie kanapki z pasztetem tylko wpierdala i zachowuje się jak wieśniak. I podburza, i lata się łączy, tylko żeby, żeby, żeby być.
Takich rzeczy się nie robi i tyle. Weź w tego... Mm. Znaczy wiecie, no nie obrażamy Klaudii, no bo Klaudia w sumie nic nie zrobiła. Klaudia jest tak samo tym wszystkim wstrząśnięta jak ja, no bo już był spokój, spotkaliśmy się, wszystko jest git, no i nagle wychodzi coś takiego. Ja powiedziałem tylko, że dla mnie było chujowe zachowanie to, że w ogóle po prostu zamiast napisać raz krótko na temat, to ciągnięcie rozmowy, pisanie, dzwonienie i gadanie jakichś bzdur. I tyle. Jeszcze nie, nie, nie zerwaliśmy. Nie obrażałem Klaudii nigdy. Nigdy na Klaudię nie powiedziałem niczego złego i nawet powiedzmy, co by między nami się cokolwiek wydarzyło, nigdy nie powiem na, na, na nią żadnego słowa złego. Bo Klaudia jest dobrą osobą. To, że ma hejterów, którzy powiedzmy próbują namieszać i cieszą się, jeśli o, wychodzi taka sytuacja jak dzisiaj i podburzają to, i, ale Klaudia nigdy niczego złego nikomu nie zrobiła i no i tyle po prostu. Klaudia jest dobrym człowiekiem, a to, że ma y, też prze, przez pewnych ludzi, którzy są dla niej podli, różne problemy i huśtawki emocjonalne, no to sami ludzie ją do tego doprowadzają i no i tyle. Styl na czacie. Zajebiście. Umiecie to odpiąć, bo ja nie umiem. Nie da się odpiąć. Weźcie to ogarnijcie. Ja jej nawet nie obserwowałem do wczoraj. Zaobserwowałem ją dopiero dzisiaj. O, zaobserwowałem ją dopiero dzisiaj, bo widziałem, że wstawia ze mną zdjęcia. Widziałem, że tam były, wiecie, jakieś zdjęcia, filmiki nasze stare. No i byłem ciekawy, no bo ludzie wysyłali mi, ty widziałeś, czy Sil dodała? Potem u Koziołku pisali, widziałeś, czy Sil coś dodała? No i byłem po prostu ciekawy i zaobserwowałem ją dopiero dzisiaj. Klaudia sam o tym wie, że ja wczoraj jej jeszcze w ogóle nie obserwowałem. Dopiero się zaobserwowałem, zastanawiam się, o co chodzi, czy to jest jakaś ustawka, czy to jest specjalna robota. A Klaudia niech sobie wybierze, bo ja jej nie będę udowadniać sto razy dziennie, że mi na niej zależy, że ją kocham. Nie będę jej mówić tak i ona się będzie obrażała później na mnie, że jest wtorek, a ja mam przyjechać w piątek, że jeszcze nie przyjechałem, że się na mnie o to obraża, albo że jakieś ma zachowania i wahanie nastroju. Ja też chcę kogoś stabilnego w relacji, a skoro Klaudia nie potrafi się też czasami zachować i e, słucha niektórych, no to tak jak jej mówią, zablokuj go, niech mnie blokuje. I tyle. Na tym to zakończymy tą chorą relację w takim razie. Nigdy w nos nie waliłem się, o to chodzi, to, to, to nigdy. Nigdy żadnych twardych narkotyków, nigdy nic z takich rzeczy. A, a, ani razu. Za dużo mógłbym stracić i w życiu bym czegoś takiego nie zrobił. No bo się wkurzyłem, no kurde. Najpierw ten Boździ tak frajer, specjalnie, on zawsze. Zobaczcie to, że jak robiliśmy live z Klaudią, gadaliśmy sobie, dołączyliśmy go do rozmowy, na przykład na live, to że zawsze jakąś szpileczkę bije, albo że specjalnie poddymiał, żeby tylko wkurwić kogoś, albo mnie, albo Klaudię, żeby komuś dowalić, żeby była drama i się cieszy z tego.
Więc po co tacy ludzie? A jeśli Klaudia chce się takimi ludźmi otaczać w swoim życiu, którzy yy, też jej pozwalają na pewne zachowania i na pewne sytuacje, no to niech tak będzie. Ja, ja, ja jej powiedziałem, że ja nie będę jej mówił, z kim ma się zadawać, nie będę mówił jej, z kim ma się łączyć, bo ja nie jestem od tego. Ona ma swoje życie, ma swój rozum, a jeśli się na kimś przewinie, no to ona się przewinie. Tylko później niech nie będzie, że a nie mówiłeś albo coś. Nigdy, tylko ustaliliśmy sobie kiedyś yy, z Klaudią, że nie będziemy gadać yy, z Grażyną, bo Grażyna wszystko zaczęła, wszystkie afery, wszystkie akcje i Grażyna jest tak samo warta tego samego co Wojcitek. Nie, nie, nigdy nie mówiłem. Nawet jak była, powiedzmy, afera, co powiedzmy tam Kalisz kiedyś yy, przegiął, to sam powiedziałem Klaudii, bo Klaudia powiedziała, że się nie będzie z nim łączyła. I sami nawet na live o tym mówiłem, że chce, może się łączyć z nim kiedy chce, bo to, że powiedzmy ja za kimś nie przysiadam, to nie znaczy, że ona ma kogoś nie lubić, z kimś się nie łączy, albo nie rozmawiać, bo ja. Ona, jej powiedziałem, dla mnie masz prawo z każdym. Tak samo nie chciała się łączyć z Koziołkiem, mówię, że nie jest ten czas. Ja jej od początku mówię, ja na, na spotkaniu powiedziałem, chcesz? Łącz się. Mówię, ja nie mam nic do tego. To jest... Ty masz swoich znajomych, masz prawo mieć swoich znajomych, a nie są osobą, która ma ci mówić, że czegoś nie możesz robić, yy, albo że masz zakaz jakikolwiek. No, no, bo, no bo takich rzeczy, w normalnej relacji takich rzeczy się nie robi. Nie, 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 nie zerwałem. Nie, to, to nie chodziło na to jego wagę. To, że powiedziałem, że jest grubasem, to po prostu yy, kwestia była taka, że po prostu podirytował mnie i wybuchłem. Nie, pamiętajcie, nigdy nie warto, nie można nawet obrażać kogoś za kogoś wygląd, za wagę. Po prostu za zachowanie. Oczywiście, można go poniżać, jest taki, spoko, ale to chodzi po prostu o, o zachowanie jego i tyle. Klaus na TikToka, no to niech usuwa, spoko. Jak tak chce, niech robi co chce, jest dorosłą kobietą. Z nią każda rozmowa kończy się zawsze tak samo. I po co z nią rozmawiać, pisać, wyjaśniać, tak samo obiecywałem jej ile razy mówiłem, i tak przyjadę w piątek, i tak przyjadę w piątek. To był fok, było okienka, było nagadywanie, no czyny, nie słowa. Ale mówię, kurde, oni gadali o tym chyba w środę czy wtorek, a mi i tak miałem przyjechać w piątek. I przyjechałem, a to bym nie przyjechał. Co, Ewela? No i dobrze, no. Może macie rację. M- może po prostu, nie wiem, różnica wieku jest za duża. Niech usuwa. Co ja, co, co ja zamierzam? Nic nie zamierzam. Nie będę, lakał, nie będę latał za kimś i y, komuś sto razy, nie wiem, latał, tłumaczył, że mi na kimś zależy, skoro ktoś y, się obraził, uniesie się i później robi afery cały czas. Po prostu zerwijcie. No i to może być najlepszy pomysł.
Bo ja rozumiem wszystko, ale niektóre zachowania są całkowicie niepotrzebne. Tym bardziej zawsze ona ma live, na przykład ludzie coś piszą, wyciszam albo bronię. Nigdy nie pozwoliłem powiedzieć jej na nią komukolwiek złego słowa. A ona cały czas, ktoś jej coś mówi, ona <laughs> i zadowolona. Ludzie jej piszą, Seba taki, Seba to, Seba to, Seba taki. Ona dostanie gifta za trzysta monet, taki, o, już już zadowolona. No i kurde, no i taka sytuacja. Nigdy na nią nic złego nie powiedziałem i zawsze na live'ach, jak ktoś ją coś pisał, to zawsze ogarniałem i mówiłem, że nie ma na takiej opcji, żebyście ogarnęli. No taka prawda, no. Już tak zrób ona jest. No nie wiem, no pokazuje jaka jest cały czas. I, i niby jej przyjaciele najbliżsi, którzy i tak dla niej chcą wszyscy źle i się śmieją z niej na każdym kroku. O. A myśli, że ktoś chce dla niej dobrze, ona sama nic nie rozumie, nic nie rozumie. Ona ma... Najlepsze jest to, że nie da się z nią tak porozmawiać czasami, tak jak była nasza pierwsza kłótnia, bo ja do niej mówię, rozmawiam z nią, mówię spokojnie, porozmawiamy, ona wybuchała agresją od razu, nie da się z nią pogadać. Od razu buch, jest, buch, jest buch agresji, jest buch taki, że to tak i tak i ja coś mówię, to czasami nawet nie mam siły przebicia, no bo i tak można mówić do ściany, a ściana, no wiadomo. Nie no, tak to nie piszcie. Nie buchałem agresją, tylko powiedziałem, że wkurzyłem się na Bojcitka i co gadali, powiedziałem, że ja nie będę uczestniczył w tej patologii. Chcą, niech sobie łączą się, niech gadają co chcą. Ja nie wiem, ja w, w, mam przynajmniej klasę i nie zamierzam się zniżyć tego poziomu i do gadania przedszkolaków. I tyle. I tak. Nie, nie, bo nie będę ciągnął dyskusji z kimś, z kim nie ma sensu w ogóle rozmawiać. I w ogóle czegokolwiek wziąć, bo nawet rozmawialiśmy o tej sytuacji, chciałem się dowiedzieć też parę rzeczy, no to jedyne co, no to ja, jak, jak zwykle, kłótnia, no to Minik, słyszysz go? Słyszysz go? No to niech słyszę, niech, niech idzie w takim razie ode mnie. Jeśli, jeśli ma tak źle Klaudia ze mną, to niech idzie sobie i niech wróci do Eryczka, który z niej się tylko śmiał i specjalnie podburzał do, do wybuchów. I niech szuka sobie innego frajera, no bo ja frajerem nie jestem. No tak, no z Klaudią się często nie da rozmawiać, bo ona nie akceptuje, jak ktoś ma jakieś zdanie inne, ona tego nie akceptuje. I teraz kłótnia wielka, no bo, no, no bo jej nie zablokowałem. Zaobserwuję ją dzisiaj, nawet wczoraj nie obserwowałem, gadaliśmy o tym z Klaudią. Nie obserwowałem jej w ogóle, wcale. Chciałem zobaczyć, bo dzisiaj ludzie wysłali, że wstawia ze mną stare zdjęcia i filmiki, relacje jakieś. I sam nie wiedziałem, o co chodzi, no bo od Klaudii się niczego nie dowiedziałem. Tylko z tego, co ludzie pisali później. I na live u Koziołka i w ogóle gdzie indziej, o, o właśnie o Sil. I dopiero na koniec wszystko się dowiedziałem, więc no sorry, ale no... <laughs> Skoro ona woli się wściekać i jeszcze zamiast zablokować, powiedzieć normalna osoba, trzydzieści trzy lata baba, powiedzieć jej, wiesz co, laska, przestań, nie wpierdalaj się między nas, nie twoja sprawa, blok i tyle. A ta do niej dzwoni, wypisuje, kłócą się razem i specjalnie to. No i kto tu wychodzi, wyszedł na wygranego i, i, i kto robi z debila? Nie mam kontaktu z ex, bo kontakt z moją ex zaczął się dopiero od poniedziałku, jak przyjechała do mnie pierwszy raz do pracy. Chciałem z tą porozmawiać, nie mieliśmy tyle miesięcy w ogóle kontaktu i wczoraj, bo to samo i przy, przyjechała jeszcze raz prezent i dzisiaj znowu jest w Warszawie, bo chce się spotkać i porozmawiać na spokojnie. I pójdę, kurwa. I, i zapytam się, o co w ogóle chodzi. I kurwa pójdę. I chuj. I chuj. Bo dzisiaj dostał bana? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ja za spiznami. Dlaczego mam dziewczynę, dlatego chcę spotkać się z ex? Dlatego, że ona teraz przyjeżdża do mojej pracy, śledzi mnie, chce mną rozmawiać, mi wyznaje miłość. Chodzi o to, że ona pisała wczoraj z Klaudią, z Dominikiem, gadali przez telefon, mimo że Klaudia już ją zablokowała. Napisała jej jedną wiadomość, zablokowała. Okazało się, że Kla- Klaudia kłamała, że jeszcze z nią bardziej szła, tamta coś jej pisze, Sil, a, a tamta ją cały czas jej komentuje. I zamiast powiedzieć, laska, ogarnij się, stop, blok, to cały czas wchodzi z nią w kontakt, w jakieś interakcje. Ja sam nie wiem, czy Klaudia też mówi prawdę, czy Klaudia też kłamie i, i kto naprawdę ma rację. I ja chcę poznać wszystkich zdanie. Zaraz ewentualnie Sil zasunę okienko, nie, nie, niech wejdzie i niech powie, jak było. Bo jestem też ciekawy jej mm, opowiadania, jak rozmawiała wczoraj y, z Klaudią. O co chodzi z tymi gównami, trójkątami, bo ja kurwa sam nie wiem. Dzieci nada, no kurwa. Dzieci nada, totalna dziecinada, czajcie to? Do, do, dorośli, dorośli, doro, dorośli ludzie, a sobie zdjęcia gówna wysyłają. I to ma być normalne? Nie wiem, niech pokaże, chciałbym, jak, jeśli miałbym się z nią spotkać, chciałbym zobaczyć, że pokazała mi screeny wiadomości. Bo Klaudia oczywiście tam wszystko podobno też nie wysłała i gadali dwie godziny. Ona powiedziała tylko dwie historie. Powiedziała tylko, że ona zaproponowała trójkąt, że jest w ciąży. I tylko o tym gadali przez dwie godziny, o niczym więcej. To nie widać, że to jest podejrzana też? Jakaś zagrywka specjalna ze strony Klaudii? No bo patrzcie, gadały ponad dwie godziny, z tego co wiem. Dwie, trzy, na, no nawet o tym gadaliśmy. I pytałem się Klaudii, o czym gadaliście. A to ona powiedziała tylko, że podobno, że jest w ciąży moja ex ze mną od trzech miesięcy, to raz, a dwa, że zaproponowała niby jakiś tam trójkąt i coś tam. No i dwie rzeczy przez ponad tyle czasu. Nie, nie uważacie, że coś jest coś nie tak? Nie wiem, a, albo, z, al, albo po prostu później połączymy się, niech Sil tu wejdzie na okno, niech ona też coś powie swoje zdanie, bo jestem ciekawy. Ja chcę zobaczyć wszystkie screeny wiadomości, chcę zobaczyć wszystkie rozmowy, no bo ktoś tu na pewno kręci i to nie jest normalne, co się dzieje i, i teraz się odwala. Ja, ja chcę zobaczyć wszystko i chcę znać ka-, ka-, każdej strony wersję. No bo ja już nie wiem, kto mnie okłamuje, czy Klaudia mnie okłamuje, czy ludzie, yy, komentarze, czy, czy, czy Sil, czy to, co wy tu piszecie, ja już sam nie wiem.
Daj silne okno i się dowiemy prawdy. Nie wiem właśnie, zastanawiam się, jak to zrobić. Bo też nie chcę, nie, nie chcę bardzo odwalać. To, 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 że zachowanie jest nie okej, to ja też nie chcę robić nic przeciwko Klaudii, bo jednak w związku chyba jeszcze jesteśmy razem i byliśmy i nigdy w życiu nie zrobiłem jej krzywdy, czy nie, nie, nie będę jej wyzywać, nie będę jej nigdy atakować, mam do niej szacunek. Ona dała mi duży szacunek, pokazała mi też swoje uczucia do mnie prawdziwe i dużo mi też pomogła, dużo ze mną rozmawiała i nawet cokolwiek by się stało, najgorsze rzeczy by się, coś się odjebało, to i tak nie będę o Klaudii nigdy w życiu rozmawiać, ale nie będę jej nigdy ubliżać, bo Klaudia ma dobre serce. Mimo że jest czasami jaka jest, czasami zachowuje się jak dziecko, ale nie jest złą osobą, ona nie jest złym człowiekiem. Idę zaraz chyba na fajkę i zaraz do was wrócę i zadzwonię do niej, czy się widzimy, czy po prostu chcę dojść, czy chcę po prostu na okno przyjść i może wyjaśnimy parę rzeczy. Ale będzie jak się włączę ja, Klaudia i Foka. Wszyscy w trójkę i sobie wszyscy razem wtedy wyjaśnimy, pogadamy i wtedy każdy z was i my tak samo będziemy wiedzieli, kto co powiedział, będziemy wszystko wiedzieli i będzie, z... i będzie zakończony temat. I zobaczymy, kto kłamie, kto kręci, kto nie, kto nie chce czego powiedzieć i będzie wszystko jasne. Też tak uważacie? Najlepszy, to będzie najlepszy sposób. Ja, Klaudia i Dominika. No jeśli się nie zgodzi, to wychodzi, że jest jednak coś do ukrycia. Bo już nie wiem, kto kim manipuluje. Czy, czy Klaudia to robi wszystko specjalnie i nie wiem, się z tego cieszy, czy, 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 czy jednak ta Sil odwala? Już, już sam nie wiem, kogo słuchać. Bo tu są, ka każdy mówi sprzeczne wersje i tu nic mi się nie klei. Kto, ktoś albo, albo w ogóle obie nie chcą powiedzieć prawdy, albo każdy z nich ma, nie chce czegoś powiedzieć. Nie wiem, chora sytuacja w ogóle. Chore. Idę opierdolę sobie kebaba zaraz chyba. I tyle. I w piździe mam. Idę sobie opierdolę kebabika. Wrócę pewnie za godzinę. Zobaczę. I ja muszę ochłonąć, bo ja, ja jestem tak, tak zażenowany, tak wkurwiony. Dziękuję. Nie wiem, nie wiem, dziwne. Miał być spokojny dzień, spokojny wieczór. I się zaczęło od poniedziałku i proszę bardzo. A Klaudia jak ma swój rozum, to też niech zachowuje się jak dorosła kobieta i niech sama się zdecyduje, bo ktoś jej coś mówi, ona, ona, ona sama nie wie. Jest dorosła, niech podejmie sama dorosłą decyzję. Bo ja prosić się nie będę o nic, ani o uwagę o, od niej, ani o nickolwiek. Niech Klaudia sama podejmie decyzję.
Nie wiem, o jakie dzisiaj auto chodzi do bloku. No też tak myślę, że najlepiej dać dwie i tyle. Niech sobie wyjaśniają, bo ja nie będę ich przeglądałem w zabawkach. Nie wiem, a może się obie dogadały i może specjalnie to teraz robią? Nie wiem. Może się dogadali, może nie wiem, zaoferowali sobie coś i może specjalnie teraz Klaudia razem z nią specjalnie content robią? No bo zobaczcie tak, gdyby to było normalne, no to Klaudia nie by ją zablokowała, nie zablokowała jej. Cały czas wypisywali, dzwonili. No więc i, i każdy mówi co innego, są sprzeczne informacje cały czas. Więc ja, ja nie wiem, czy one same ustawki jakieś nie zrobiły. Szybko poszło, że ja poświęcam ci uwagę, o czym ty gadasz. O zachowaniu. O całym zachowaniu, o tej sytuacji po prostu. Bo teraz to mnie, że ja powinien zablokować dawno, ale to wy pisaliście, dzwoniliście, gadacie cały czas ze sobą, więc no to też dziwnie wygląda. No to czemu nie zablokujecie? Czemu, czemu nie zablokujesz? I, i koniec byłby tematu, a nie teraz płakanie o nią i odwalanie. Zablokujcie ją i tyle. I będzie koniec. No zobaczymy zaraz, bo pewnie coś się okaże, że pewnie ja zaraz pójdę, a one pewnie będą znowu pisały albo gadały i pewnie na tym się skończy. Zakład, że tak będzie? Ja pewnie sobie zaraz skończę live'a, pójdę sobie i pewnie będzie tak, że pewnie Klaudia z nią znowu będzie pisała albo dzwoniła. No i wtedy to wyjdzie, że, że po prostu z jej strony podpucha. No tak. No tak. A z tego skoro Klaudia tak bucha od razu. Zamiast pogadać, wyjaśnić, to od Klaudii od razu wybucha. Od razu jest cały buch, od razu wyrzut agresji, wyrzut, wyrzut różnych rzeczy i ona się wścieka na mnie za to, o czym ja w ogóle nie wiem, bo sam robiliśmy nawet, gadaliśmy, że ja sam nie wiem o wszystkim, bo nie mówili mi o niczym, o czym gadali przez telefon, o czym dokładnie pisali, sam nie wiem. I do mnie rzucanie problemu, bo to moja wina, no bo, no, no bo ona do mnie teraz zarywa i Klaudia z nią pisze, nie moja wina. No to niech ją zablokuje i z nią nie pisze i nie daje jej atencji. No to się kurwa to zakończy wszystko. No ale jak ktoś... Um. Dobra. No, bo bez sensu o tym rozmawiać dalej. Kończymy ten tarczyk i tyle. Pokażemy po prostu się z lepszej strony i tyle. Nie, nie, nie będziemy wchodzić w tę dyskusję. Chcą, niech się kłócą sami. Ja, ja sobie od tego odcinam i ja nie muszę wchodzić w takie w ogóle relacje, sytuacje dziwne. Bo to jest przełamane, a ja mam co w życiu robić. I no, chcą, niech sobie siedzą w domu, yy, Niech sobie gadają głupoty do telefonu i tyle. Mm, dobra, ja uciekam. Ja idę i idę się przewietrzyć, idę zapalić, idę ogarnąć, o co w ogóle chodzi. O, i tyle tematu. Więc e, nie wiem, zobaczymy się pewnie za godzinę. Może nie wiem, może Sid wejdzie na okienka i może też wyjaśni wszystko. Może Klaudia też. Jak nie, to nie, to, to spoko. Więc ja spieprzam i na razie.